Franciszek Litwin urodził się 19 sierpnia 1896 roku w Błażowej. Miał 18 lat, gdy wybuchła I wojna światowa. W mundurze austriackim walczył na froncie wschodnim i zachodnim, a po powrocie do odzyskującej niepodległość ojczyzny wstąpił w szeregi Wojska Polskiego. Wziął udział w Bitwie Warszawskiej, służąc w pułku generała Stanisława Bułaka-Bałachowicza. Po zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej przydzielony był najpierw do pierwszego pułku artylerii górskiej, a później do 21. Pułku Artylerii Lekkiej. W przeciągu 1932 i 1933 roku Franciszek Litwin ukończył kurs podoficerski, otrzymując szarżę sierżanta. Za swoje zasługi z czasów wojny otrzymał kilka medali i odznaczeń. W 1926 roku Krzyż Legionowy, a w 1928 roku Brązowy Krzyż Zasługi i Medal Dziesięciolecia Niepodległości. Dodatkowo odznaczony został Krzyżem Waleczności byłej Armii Ochotniczej generała Stanisława Bułak-Bałachowicza. W 1920 roku Franciszek Litwin poślubił Wiktorię z Majków, z którą miał dwie córki, urodzoną w 1921 roku Józefę i Janinę, która na świat przyszła w 1924 roku. Wybuch II wojny światowej przerwał spokojną egzystencję rodziny Franciszka Litwina. Jego pułk został rozformowany 18 września 1939 roku, tuż po wkroczeniu do Polski Sowietów. Litwin trafił najpierw do niewoli rosyjskiej, a następnie został przekazany Niemcom. W obozie jenieckim przebywał do połowy 1940 roku. Został wypuszczony, ponieważ był jedynym żywicielem rodziny. Wraz z żoną i córkami przeprowadził się do Bud Głogowskich, położonych w pobliżu Głogowa Małopolskiego, i jako zawodowy żołnierz wstąpił do konspiracyjnej Armii Krajowej, przyjmując pseudonim Zelota. W Armii Podziemnej przeszedł kurs, awansując na chorążego. Do konspiracji wciągnął także swoje córki. Młodsza, Janina, przyjęła pseudonim Smętek.
Na przełomie lipca i sierpnia 1944 roku podczas akcji Burza w głogowskiej placówce AK Zelota pełnił funkcję podoficera sanitarnego. Za wzorową służbę otrzymał pochwałę od dowódcy porucznika Antoniego Pawlusa, pseudonim Sewer. Po wojnie Franciszek Litwin włączył się w pracę podziemia antykomunistycznego. Był kierownikiem koła Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość w gminie Głogów Małopolski, a później także w Trzebownisku. Jego działalność zakończyła się 30 sierpnia 1947 roku. UB aresztowało go wraz z wieloma innymi osobami. W czasie procesu oskarżono go o działalność antypaństwową. Skazany na karę śmierci, która po apelacji została zamieniona na 15 lat więzienia, został zamknięty. Wypuszczono go na urlop zdrowotny w 1954 roku. Schorowany do więzienia już nie wrócił. Objęła go amnestia z 1956 roku. Wraz z żoną przeniósł się do Rudnika nad Sanem. Zmarł 13 kwietnia 1961 roku na zawał serca. W 1994 roku Sąd Wojewódzki w Rzeszowie unieważnił wyrok z 1948 roku. Pośmiertnie odznaczono go również Krzyżem Armii Krajowej. Miasto Głogów Małopolski uczciło pamięć Franciszka Litwina, czyniąc go w 2016 roku patronem skweru położonego obok Liceum Samorządowego i przylegającej do niego ulicy. 1 marca 2021 roku, w Dzień Żołnierzy Wyklętych, w kancelarii wojewody podkarpackiego dr Ewy Leniart przedstawiciele rodziny Franciszka Litwina Stanisława Rusin, Renata Rusin i Jan Kawa odebrali patent nominujący go pośmiertnie do stopnia podporucznika. Obecni byli burmistrz Głogowa Małopolskiego Paweł Baj, wnioskodawca awansu, i pułkownik doktor inżynier Mariusz Stopa, szef Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego w Rzeszowie, który wszczął postępowanie administracyjne dotyczące nominacji.
O nadaniu pierwszego stopnia oficerskiego. Na wniosek ministra obrony narodowej niżej wymieniony zostaje pośmiertnie mianowany na stopień podporucznika. Chorąży Franciszek Litwin, syn Jana, rok urodzenia 1896 rok. Postanowienie podpisał prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda. Kontrasygnował prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki.
W takim szczególnym dniu, bo dzisiaj 1 marca, Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, więc mamy ten wielki zaszczyt w imieniu pana prezydenta, ministra obrony narodowej, ten patent oficerski wspólnie z pułkownikiem, szefem Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego państwu przekazać z uznaniem dla czynów członka rodziny.
Bardzo nam miło, przyjemnie.
Panie Wojewodo, bardzo proszę. Szanowni Państwo, w imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej przekazuję patent na pierwszy stopień oficerski, stopień podporucznika dla chorążego Franciszka Litwina, pseudonim Zelota. Cześć i chwała bohaterom.
Ku chwale ojczyzny.
Bardzo się cieszymy, bo tak jak powiedziałam, dla nas, dla pana pułkownika, myślę, że też i dla pana burmistrza jest to taka wyjątkowa chwila, bo dzisiaj wspominamy tych, którym zawdzięczamy wolną Polskę i w tym gronie swoje miejsce ma wasz wujek, tak, najbliższa osoba związana bardzo mocno z rodziną, a dla nas postać wyjątkowa. I też proszę to potraktować jako taki wyraz wdzięczności ze strony państwa polskiego za tą służbę, którą kiedyś tam podjął i nie zważając na zagrożenie dla własnego życia, zapewne także z uszczerbkiem dla własnej rodziny, realizował tę służbę z najwyższym poświęceniem.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Aż do śmierci.
Serdecznie podziękować i pani wojewodzie, i panu pułkownikowi za to, że tu pan pułkownik tak naprawdę podsunął ten pomysł i zainicjował akcję związaną z awansem pośmiertnym dla Franciszka Litwina. I bardzo wiele wokół tej postaci udało nam się w gminie zrobić, bo utworzyliśmy i skwer taki przy Liceum Ogólnokształcącym w Głogowie, gdzie młodzież się spotyka, jest tablica informacyjna o Franciszku. Na tej bazie zrobiliśmy później bieg Zeloty, który już chyba szósty raz odbywa się w Borze Głogowskim. To też wszystko kultywuje pamięć o żołnierzu wyklętym, ale też uczy historii, bo wiele osób przyjeżdża i dowiaduje się, że właśnie Franciszek Litwin Zelota był dowódcą Związku WiN Głogów i Trzebownisko. Także to były też dwie gminy objęte tym dowództwem. No i to jest taki nasz żołnierz wyklęty. Bardzo fajnie się złożyło, że dzisiaj w tym dniu 1 marca udało się przekazać właśnie ten dowód od pana prezydenta. Także panie wojewodo, bardzo serdecznie dziękuję. Panie pułkowniku, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo. 1 marca, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, ustanowiony decyzją prezydenta w dniu dzisiejszym, przyszedł mi w udziale w wyróżnieniu zaszczyt wręczyć akt mianowania na pierwszy stopień oficerski, stopień podporucznika dla chorążego Franciszka Litwina, pseudonim Zelota. Żołnierz niezłomny, żołnierz wyklęty.
Zbigniew Herbert o żołnierzach wyklętych mówił w swoim wierszu: Wilki żyli prawem wilka, historia o nich milczy. No nie milczy, nie milczy do końca, ponieważ dzisiaj podnosimy ich pamięć, przywracamy ich nazwiska, przywracamy ich zaszczyty, których powinni dostąpić, ale z uwagi na to, że po zakończeniu wojny ład w Europie i w kraju naszym przejęty był przez Armię Czerwoną, nie mogliśmy im tych zaszczytów oddać. W dniu dzisiejszym w obecności pani wojewody, w obecności burmistrza Głogowa Małopolskiego wręczyliśmy dla rodziny ten patent oficerski. Jest to zaszczyt. Jest to zaszczyt dla mnie jako żołnierza, że mogę czerpać takie wzorce osobowe z żołnierzy niezłomnych, żołnierzy wyklętych. Patentów oficerskich w tym roku wręczamy jeden. Jeden przyznany przez prezydenta Rzeczypospolitej pana Andrzeja Dudy, kontrasygnowany przez prezesa Rady Ministrów. Jest to ogromny zaszczyt. Szkoda tylko, że ojczyzna tak późno przypomina sobie o tych żołnierzach, którzy w tym momencie, kiedy już niektórzy fetowali zakończenie wojny w Europie, oni stanęli dalej w walce o wolną naszą ojczyznę. W warunkach trudnych, bardzo trudnych, byli traktowani w więzieniach. Franciszek Litwin otrzymał kilkuletni wyrok, odsiedział, wyszedł. Czy był to ten sam człowiek? Trudno powiedzieć. Nie znamy tej osoby. Jest nam tylko niezmiernie miło, że możemy wręczyć ten patent oficerski już jako symbol, ponieważ na pewno nie o to walczyli, aby zdobywać apanarze, zdobywać stopnie wojskowe, zdobywać odznaczenia, medale, ale walczyli o wolną, niepodległą ojczyznę po to, abyśmy jako żołnierze, jako Polacy mogli mówić w języku polskim, abyśmy czuli tą suwerenność i czuli się na co dzień Polakami.
W imieniu rodziny chciałam bardzo gorąco podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, aby nasz wujek Franciszek otrzymał stopień oficerski. Dla nas jest to wzór do naśladowania. Jest to osoba do dnia dzisiejszego ciesząca się ogromnym autorytetem nie tylko w rodzinie, ale również i wśród tych mieszkańców, którzy go jeszcze pamiętają. Zatem naprawdę bardzo gorąco dziękujemy wszystkim i czujemy ogromną spuściznę po wujku. Mamy nadzieję, że i nasze życie, i życie naszych dzieci również będzie próbowało przynajmniej w jakimś stopniu naśladować czyny i działalność i postawę przede wszystkim wujka Franciszka. Dziękuję jeszcze raz bardzo.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj mogło dojść do takiej wspaniałej uroczystości nadania wyższego stopnia oficerskiego dla Franciszka Litwina, naszego głogowskiego żołnierza niezłomnego. Jest to już kolejne działanie związane z tą wspaniałą postacią, bo przypomnę tylko, że w Głogowie jest skwer Franciszka Litwina, jest ulica Franciszka Litwina, odbywa się również bieg Zeloty w Borze Głogowskim, cieszący się bardzo dużym zainteresowaniem nie tylko mieszkańców naszej gminy, ale i również całego województwa podkarpackiego. Również informacja o Franciszku Litwinie znalazła się w książce pana pułkownika Stopy o żołnierzach wyklętych i dzisiaj jak gdyby dopełnienie tej wiedzy historycznej o panu już podchorążym Franciszku Litwinie, czyli właśnie wręczenie przez panią wojewodę podkarpacką, panią Ewę Lemiart, w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy, awansu na wyższy stopień oficerski. To dla nas wszystkich, jako dla mieszkańców gminy Głogów Małopolski, chwila wielkiej radości i również chwały. Bardzo serdecznie dziękuję również członkom rodziny, którzy zawsze pielęgnowali pamięć o swoim wujku i dzisiaj również z rąk pani wojewody mogli ten patent odebrać.